Ten laptop, który stoi obok mnie, na pierwszy rzut oka może wyglądać jak zupełnie normalny laptop, no poza tym, że jest to laptop rzeczywiście gamingowy, czyli laptop przeznaczony dla graczy. Ale pewną unikatową cechą tego laptopa jest to, że on ma bardzo nietypowy ekran. Ekran, który pozwala wyświetlać obrazy w trójwymiarze, w 3D, bez korzystania z okularów. Laptop, którego dzisiaj przywiozłem do studia, nazywa się Acer Predator Helios 300 SpatialLabs Edition. Spatial pisane Spatial Labs, a nie Special Labs Edition. To jest laptop, w którym zastosowano zupełnie nowy typ ekranu, zupełnie nowy typ wyświetlacza. Wyświetlacz, który pozwala generować obraz 3D, do którego nie potrzebujemy kompletnie okularów. Nie jest to super nowe rozwiązanie, to znaczy sam laptop, który tutaj mam, jest bardzo nowy. On się dopiero w sprzedaży pojawił w grudniu, nawet nie sprzedaży, dopiero pierwszy egzemplarz przyjechał do Polski w grudniu 2022. Ja jestem jedną z pierwszych osób, które w Polsce dostały ten laptop do testowania. Natomiast Acer już tego typu ekran miał w swoim laptopie Concept D. To był laptop właśnie do zastosowań profesjonalnych i tam po raz pierwszy właśnie ten ekran SpatialLabs pojawił się. Natomiast akurat tamtego laptopa nie miałem w testach. Udało mi się wypożyczyć tego Heliosa, to jest taki laptop gamingowy, ale laptopy gamingowe, tak jak już Państwu opowiadałem w moim programie, mogą być z powodzeniem używane do profesjonalnych zastosowań. Jeżeli spojrzycie sobie na tego laptopa, jest to urządzenie, no niestety duże i ciężkie. Laptop, który waży 3 kg, który ma aż 3 cm grubości, który ma potężny zasilacz, który waży 700 gramów. To jest taka wielka cegła, sam zasilacz do tego komputera. Ale oczywiście nie bez powodu są tego typu duże parametry, tego, czy tego duże gabaryty tego komputera, ponieważ tutaj mamy absolutnie najlepsze parametry, jakie są dzisiaj możliwe, czy może prawie najlepsze parametry, jakie są możliwe w komputerze przenośnym. Mamy tutaj procesor Core i9 12 generacji, to jest dokładnie Core i9 12900H, czyli bardzo mocny 14-rdzeniowy procesor. Mamy tutaj 32 GB pamięci DDR5 4800. Mamy 2 TB SSD i to 2 TB SSD jeszcze w dodatku w wersji RAID 0, czyli w macierzy typu RAID 0, to oznacza, że to nie jest pojedynczy nośnik 2 TB, ale dwa nośniki 1 TB i które zapisują dane jednocześnie, co oznacza, że wydajność zapisu i wydajność odczytu jest dwukrotnie wyższa niż w przypadku pojedynczego nośnika. Jak tutaj zmierzyłem wydajność tego komputera, to on przy odczycie osiąga wydajność nawet 12 tysięcy megabajtów na sekundę. 12 gigabajtów na sekundę jest w stanie odczytywać ten nośnik. Więc bardzo szybki podsystem dyskowy, bardzo dużo pamięci, bardzo szybki procesor i karta graficzna GeForce RTX 3080, czyli praktycznie najszybsza dostępna dzisiaj karta graficzna, nie licząc 3080 Ti, czyli bardzo mocny komputer. On oczywiście został stworzony przede wszystkim do gier, ale do takich zastosowań profesjonalnych jak content creation, jak tworzenie jakichś modeli 3D, jak renderowanie wideo. To będzie maszyna, która się będzie świetnie sprawdzała dzięki i bardzo szybkiemu procesorowi, i bardzo szybkiej karcie graficznej, która może być wykorzystywana w takich zastosowaniach. Ale to, co jest właśnie tutaj unikatowe, to, co jest najważniejsze w tym laptopie, to właśnie ten ekran. I teraz jak spojrzycie Państwo na ten ekran, on może wydawać się zupełnie zwyczajny. On ma przekątną 15,6 cala, ma rozdzielczość 4K, czyli 3840 na 2160 pikseli. Zwraca uwagę to, że mamy dość duże ramki wokół tego ekranu i na dole, i na górze, ale te ramki są akurat nie bez powodu tego typu zrobione, ponieważ tutaj u góry mamy specjalne kamery, które śledzą nasze oczy. I teraz o co tutaj chodzi? Konstrukcja tego ekranu została zbudowana w ten sposób, że on po wejściu w tryb 3D wyświetla dwa obrazy jednocześnie. Na tym ekranie mamy dwa obrazy jednocześnie, ale specjalne soczewki, które są wbudowane w tę matrycę, powodują przekierowanie obrazu oddzielnego dla naszego lewego i dla naszego prawego oka. Co oznacza, że jeżeli siedzimy przed takim komputerem na wprost, on wyświetla nam inny obraz dla naszego prawego, dla naszego lewego oka i nasz mózg składa te obrazy w jeden trójwymiarowy obraz, który widzimy normalnie trójwymiar na tym ekranie. Dotychczas, jak przypominam sobie takie rozwiązania, gdy mieliśmy ekrany 3D w naszych czy laptopach, bo też były w laptopach ekrany 3D, czy w monitorach, mogliśmy też do komputera dokupić monitor 3D, czy telewizory oczywiście kiedyś były 3D. To jak pamiętamy, musieliśmy stosować specjalne ekrany, specjalne okulary, czyli zakładaliśmy okulary albo polaryzacyjne, albo okulary migawkowe. Okulary migawkowe w ogóle były z bateryjką, one tam mrugały nam oczami, czyli zasłaniały nam jedno oko. W tym czasie obraz był wyświetlany na monitorze dla drugiego oka, potem nam odsłaniały to jedno oko, zasłaniały drugie oko i zmieniał się obraz na ekranie. Dzięki temu ten obraz mógł migać, ale mieliśmy w pełnej rozdzielczości obraz wyświetlany 3D. Te okulary były duże, ciężkie, takie dużo prostsze, łatwiejsze rozwiązanie to były okulary polaryzacyjne, ale one generowało trochę gorszej jakości obraz niż okulary migawkowe, więc największy problem był taki, że musieliśmy mieć te okulary jednak na nosie założone. W przypadku tego ekranu siadamy sobie na wprost i widzimy tutaj obraz 3D. Co jest jednak istotne, tylko i wyłącznie dla jednej osoby działa ten system. Czyli jeżeli ja w tej chwili sobie odpalę jakąś aplikację, to jest aplikacja, która się nazywa SpatialLabs Experience Center i ja tutaj nawet uruchomiłem specjalną aplikację, która się nazywa SpatialLabs Model Viewer. I tu mam takiego kosmonautę trójwymiarowego. Państwo nie będziecie go niestety widzieć na swoich odbiornikach, na swoich telewizorach w trójwymiarze. Ten ludzik jest tutaj zupełnie płaski, ale jak ja na niego patrzę w tej chwili, tutaj chwilę to zajmuje, kiedy te kamery w tym komputerze rozpoznają, że ja na niego patrzę. I teraz już widzę, że ten obrazek jest trójwymiarowy. Czyli ja widzę głębię tego obrazu. Ten ludzik ma tutaj jakieś łapki wysunięte i te łapki wystają z ekranu. Więc zupełnie niesamowity efekt. Nie każdy, co prawda, ten efekt widzi. Szacuje się, że jakieś 80-90% osób będzie ten efekt 3D widziało. Pozostałe te 10, 20, może 30% będzie miało problemy z dostrzeżeniem obrazu 3D, więc niestety jest to rozwiązanie, które nie u każdego zadziała, ale u osób, które widzą ten obraz 3D, to można oczywiście łatwo sprawdzić, jeżeli zakładamy hełmy 3D na głowę, czy hełmy VR na głowę, albo jeżeli korzystaliśmy z takich ekranów 3D kiedyś, albo jak chodzimy do kina i widzimy obraz 3D w takim kinie, to również będziemy widzieć tutaj obraz 3D na tym ekranie. Rozwiązanie zupełnie unikatowe. Ja jeszcze w laptopie takiego rozwiązania, czyli takiego ekranu 3D nie widziałem. Oczywiście tutaj, jak się zastanawiamy, możemy wymyślić bardzo dużo potencjalnych zastosowań dla takiego ekranu 3D. Acer tego laptopa, czyli Predator Helios 300, przygotował oczywiście z myślą o gamingu. To jest komputer, który ma stworzyć dla graczy. Tutaj nie wszystkie gry działają w tym trybie 3D. Musimy uruchamiać specjalną aplikację, która się nazywa SpatialLabs True Game, która zawiera takie profile do gier. Tych gier jest około 50, więc możemy sobie na przykład w Black Mesa albo Forza Horizon 5, albo Wiedźmina trójkę możemy sobie pograć w tym trybie 3D. Natomiast możemy również ten tryb 3D wykorzystać do zupełnie profesjonalnych zastosowań. Czyli jeżeli tworzymy jakieś modelowanie 3D, jeżeli tworzymy jakieś obiekty, które potem będziemy chcieli drukować na drukarce 3D, to po stworzeniu takiego modelu możemy go zaimportować do tej aplikacji i wyświetlać sobie w pełnym wymiarze, w pełnym trójwymiarze. Ja tu jeszcze widzę na przykład takie zastosowanie jak modelowanie budynków, czy w ogóle cała architektura. Jeżeli jesteśmy architektem, projektujemy budynki, zapraszamy klienta, żeby mu pokazać taki budynek. Dotychczas to wyglądało w ten sposób, że mu ten budynek pokazywaliśmy albo w postaci wydruków na kartce, albo na komputerze jakieś wizualizacje tego budynku. Czasem mogliśmy pokazać taką wizualizację, która była obracana, ale tutaj możemy ten obrazek zrobić w pełni przestrzenny, czyli sadzamy klienta przed takim komputerem i wyświetlamy mu ten jego domek i on ten domek widzi z pełną głębią. Albo na przykład jakieś przestrzenie, może się przechadzać po nowo wyremontowanej kuchni, czyli jeżeli jesteśmy projektantem wnętrz, też możemy taką kuchnię tutaj zaprojektować i zaprezentować w pełnym trójwymiarze. Ja jestem pewien, że to by zrobiło ogromne wrażenie na potencjalnym kliencie, to, że on rzeczywiście może sobie zobaczyć w 3D i że nie musimy mu zakładać na głowę tych irytujących okularów. Więc rozwiązanie rzeczywiście bardzo ciekawe. Problem na razie jest taki, że jeszcze nie ma za wielu aplikacji dla tego trybu 3D. W tej chwili to jest rzeczywiście taka rynkowa nowość, zwłaszcza jeśli chodzi o tego laptopa Acer, ale już Acer zapowiedział, że zamierza te ekrany również stosować w swoich zewnętrznych ekranach, czyli będziemy mogli dokupić taki ekran z tą funkcją SpatialLabs do swoich komputerów stacjonarnych czy do laptopów, które teraz wykorzystujemy. Będziemy mogli podłączyć zewnętrzny monitor albo właśnie kupić sobie takiego laptopa Concept D z tym ekranem 3D. I to będzie nam pozwalało właśnie wyświetlać takie obrazy 3D na tym ekranie bez okularów. Trudno na razie w tej chwili powiedzieć, jak wiele w przyszłości aplikacji będzie z tej funkcji korzystało, ponieważ nie każdy, tak jak powiedziałem, akceptuje takie 3D. To zależy od przyjęcia rynkowego tego rozwiązania. No ja jestem od wielu lat wielkim entuzjastą 3D, VR-u i tak dalej, więc ja się tutaj ekscytuję, gdy widzę takie rozwiązania, ale nie każdemu się to podoba, więc musicie Państwo też sami skorzystać z takiego komputera. Jeżeli macie możliwość zobaczenia go na przykład w jakimś sklepie czy w jakimś showroomie, jak działa to 3D, ocencie, czy rzeczywiście widzicie to 3D, czy widzicie jakieś zastosowanie potencjalne w waszych biznesach do takiego 3D i wtedy możecie albo właśnie takiego Heliosa, albo tego Concept D z tym ekranem SpatialLabs Edition sobie zakupić. Podobno też inni producenci też już pracują nad takimi ekranami 3D, więc w przyszłości takie ekrany 3D zobaczymy jeszcze w innych komputerach. No i wreszcie jedna może łyżka dziegciu tutaj, jeśli chodzi o tego laptopa, a mianowicie cena. Ceny polskiej co prawda nie znam, ale cena oficjalna, jaka obowiązuje teraz w Wielkiej Brytanii, to jest 3700 funtów. Ja sobie te 3700 funtów przeliczyłem i według dzisiejszego kursu wychodzi 19 500 zł, co oznacza, że ten komputer będzie kosztował rzeczywiście w okolicach 20 tysięcy złotych. To jest oczywiście drogo, nie tylko ze względu na parametry tego komputera, ale również ze względu na ten ekran. No ale taka jest niestety cena nowości, do tego się musimy przyzwyczaić.